Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak zakończyć dyskomfort w swoim życiu? Dzisiaj wyruszymy w podróż do sedna naszych uczuć i myśli, badając ten kluczowy temat, który przenika nasze istnienie. Po drodze napotykamy wiele okoliczności, które mogą wywołać rozczarowanie, frustrację, a nawet złość. Te trudne chwile mają moc zachwiania naszą stabilnością emocjonalną i przetestowania nas. Jednakże to właśnie w tych kluczowych momentach znajdujemy szansę na dojrzewanie i postęp jako istoty ludzkie. Jeśli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, zasubskrybuj i polub film, abym mógł w przyszłości tworzyć te treści. Ważne jest, aby zrozumieć, że niezadowolenie z życia nie jest stanem trwałym, ale raczej naturalną reakcją na przeciwności losu, które stają na naszej drodze. Jednak nauczenie się przekraczania tych negatywnych uczuć i odnajdywania wewnętrznego spokoju ma fundamentalne znaczenie dla naszego emocjonalnego dobrostanu i rozwoju osobistego. Dlatego jesteśmy tu dzisiaj, aby zaoferować wsparcie w tej podróży do samopoznania i transformacji. Zebraliśmy przemyślany wybór inspirujących i refleksyjnych cytatów, które pomogą Ci kontemplować, zyskać jasność i zmienić perspektywę. Te mądre i pocieszające słowa będą latarnią na drodze do akceptacji, przebaczenia i wdzięczności. Zacznijmy. Kiedy kogoś nienawidzisz, pozwalasz tej osobie dominować nad tobą. Powstrzymywanie się od oburzenia to prawdziwa supermoc. Im bardziej rozwiniesz się intelektualnie, tym lepiej zrozumiesz, że gniew jest bezowocny. Izoluje nas, a działania podejmowane pod jego kontrolą często kończą się niepowodzeniem. Gniew innych jest twoim najgorszym wrogiem, a pokój najlepszą obroną. Bez twojej współpracy nikt nie może cię skrzywdzić. Krzyk nie zwiększa twoich umiejętności. Łzy cierpienia można ukoić rozumem, zamieniając gniew w światło. Postrzegaj złość nie jako przeciwnika, ale jako kwestię, którą należy rozwiązać z życzliwością, miłością i niestosowaniem przemocy. Jeśli cały czas jesteś urażony, marnujesz energię i uwagę. Bądź dumny z pielęgnowania miłości zamiast nienawiści, gdyż nienawiść jest ciężarem, którego nie warto dźwigać. Nie pozwól, aby zło innych ludzi raniło cię. Nikt nie leczy raniąc innych. Nienawiść jest jedynie przejawem niepewności. Wszystko, co irytuje nas w innych, może pomóc nam zrozumieć siebie. Kiedy pozwalamy, aby zdominował nas gniew, przestajemy szukać prawdy i zaczynamy walczyć wyłącznie o nasze egoistyczne interesy. Ocenianie i poczucie odrębności prowadzi jedynie do samotności i utraty wewnętrznego spokoju.
Trzymanie się przeszłości oznacza życie w niepokoju. Jeśli stracisz spokój, będzie to twoja wina, ponieważ twoje reakcje emocjonalne są twoją własną odpowiedzialnością. Zamiast pytać, jak sobie poradzić ze złością, powinniśmy zapytać, jak go uniknąć. Jeśli inni cię skrzywdzili, to jest to ich problem, nie twój. Bądź wdzięczny za każde wyzwanie, bo to ono sprawia, że się rozwijasz. Gniew zniknie dopiero wtedy, gdy przestaniemy kultywować nadzieję. Zły człowiek zamyka usta i oczy. Odłóż satysfakcję związaną z wyładowaniem swojej złości. Najlepszą zemstą nie jest wzajemność. Zamiast nienawiści zaoferuj zrozumienie. Pokaż sprawcy, gdzie popełnił błąd. Nie pozwól innym kontrolować twoich uczuć. Jeśli znasz swoją własną ciemność, będziesz w stanie poradzić sobie z ciemnością innych. Kochaj siebie, bo miłość jest najlepszą odpowiedzią na okrucieństwo. Nie denerwuj się obelgami, ponieważ bardziej odbijają się one na osobie, która je wypowiada, niż na tobie. To oburzenie pokazuje, że tak naprawdę nie rozumiemy. Gniew to miecz obosieczny, tnący zarówno agresora, jak i atakowanego. Szukaj mądrości w sobie, a nie w innych. Przestań się obrażać, bo to nie jest prawo, ale wybór. Zasada oko za oko tylko nas oślepi. Najlepszą reakcją na złość jest zwłoka. Większość sporów nie ma znaczenia na dłuższą metę. Zamień swój gniew w energię potrzebną do dalszego działania. Nienawiść miła umysł i zakloka strategy. Liderzy nie mogą sobie pozwolić na nienawiść. Złość może wydawać się stymulująca, ale jest ślepa. Okłamuje tylko głupców. Kiedy zanika rozum, jego miejsce zajmuje gniew. Dlatego złość jest oznaką kruchości, a nie siły. Chwast, gniew jest drzewem. Każdy może się złościć, to proste. Jednakże złość na właściwą osobę, we właściwy sposób, we właściwym czasie, z właściwego powodu, we właściwy sposób nie jest w zasięgu każdego i na pewno nie jest łatwa. Wyobrażam sobie, że jednym z powodów, dla których ludzie nadal chowają urazę, jest poczucie, że gdy nienawiść opadnie, spotka ich ból. Za każdą minutę spędzoną w złości tracisz 60 sekund szczęścia. Złość jest kwasem, który może wyrządzić więcej szkód pojemnikowi, w którym jest przechowywany, niż czemukolwiek, na co zostanie rozlany. Odwet stawia cię na tym samym poziomie, co twój wróg, a przebaczenie wynosi cię ponad niego. Złość jest tylko ostrzeżeniem.
Rozpoczynając swoją podróż zemsty, wykop dwa groby. Po pierwsze, żadna namiętność nie wyraża tak szczerości osądu jak gniew. Nigdy nie nienawidź swoich przeciwników, ponieważ wpływa to na twój osąd. Nigdy nie trać ani minuty na myślenie o ludziach, których nie lubisz. Złość osłabia umysł. Poczucie bycia urażonym jest opcjonalne, jest wyborem. Jeśli jesteś zły, obwiniaj siebie. Złość jest tak naprawdę zawiedzioną nadzieją. Wszelka przemoc rodzi się ze słabości. Cisza jest najlepszą reakcją na złość. Gniew jest ulotny, wyrzuty sumienia są wieczne. Jesteś pierwszą ofiarą własnego gniewu. Nie odpowiadaj na prowokacje naśladownictwem. Kiedy pojawia się złość, pomyśl o konsekwencjach. Osoby, które łatwo się obrażają, są utrapieniem. Ogień w sercu wytwarza dym w głowie. Obejmij rytm natury, jego sekretem jest cierpliwość. Nienawiść do kogoś wyrządza więcej szkody tobie niż tej osobie. Ktokolwiek cię irytuje, dominuje nad tobą. Promuj to, co kochasz, zamiast krytykować to, czego nienawidzisz. Możesz się poddać lub walczyć, cofnij się o krok i uśmiechnij, nie wychodź do przodu i nie krzycz. Ci, którzy nienawidzą, to zdezorientowani wielbiciele, którzy chcą być tacy jak ty. Każdy, kto zdoła go zirytować, staje się jego panem. Mogą cię rozwścieczyć tylko wtedy, gdy im na to pozwolisz. Radź sobie ze złością, nie wpadając w złość, zwyciężajcie zło dobrocią, chciwość hojnością, a kłamców prawdą. Złość przychodzi tak szybko, że nawet jej nie zauważamy. Pielęgnowanie dystansu, obecności i ciszy każdego dnia pomoże ci stać się mniej reaktywnym. Zrozum wreszcie, że masz w sobie coś potężniejszego i boskiego niż to, co powoduje cielesne namiętności i wlecze cię jak marionetkę. Kiedy wypełnisz swoje życie miłością, przekonasz się, że złość, poczucie winy, uraza i wszystkie negatywne uczucia cię opuszczą. Wszyscy mamy negatywne impulsy, ale nie musimy na nie reagować. Bądź świadomy tego, kto rani twój gniew, zazwyczaj jesteś to ty pierwszy. Teraz bardziej mi szkoda wściekłych ludzi. Spójrz na ludzi, których nie kochasz i wykorzystaj ich jako ćwiczenie otwierania serca. W porządku jest być złym, on jest człowiekiem. A nauczenie się uśmiechania w twarz swojej złości i akceptowania jej daje ci ogromną wolność. Kiedy jesteś zły, bądź tego świadom. Kiedy staniesz się świadomy, nie będziesz już pogrążony w gniewie, zaczniesz widzieć go z zewnątrz. Chowanie urazy jest głupie, bezproduktywne i trujące. Tylko głupcy mogą to znieść, mądrzy odpuszczą.
Im więcej gniewu z przeszłości nosisz w swoim sercu, tym mniej będziesz w stanie kochać w teraźniejszości. Największym błędem, jaki popełniamy w przypadku negatywnych emocji, jest próba ich nieodczuwania. Świadomość pogłębia pozytywne emocje i pomaga rozwiać te negatywne. Próba uniknięcia uczuć powoduje cierpienie. Można kogoś nie lubić, a mimo to uczyć się od niego. Zatrzymaj się i żądaj sobie pytanie, czy to naprawdę wymaga odpowiedzi? Małe irytacje przychodzą i odchodzą. Podrażnienie szybko znika, jeśli na to nie pozwolisz. Staraj się unikać opowiadania się po którejś ze stron. Podejmując ważne decyzje w gniewie, rozpoznaj samą emocję, będąc świadomym jej wpływu na twój osąd. Pamiętaj, że źli ludzie wybierają natychmiastową satysfakcję zamiast długotrwałego dobrego samopoczucia. Ponieważ nie potrafimy kontrolować swojego gniewu, zaakceptujmy pewne niedoskonałości w naszym życiu. Wewnętrznie weź odpowiedzialność za źródło swoich przeciwności losu, gdy poczujesz się zdenerwowany. Unikaj kładzenia się spać w złości, zamiast tego zmierz się z tym świadomie. Wyrażanie złości oznacza wypowiedzenie słów, których będziesz później żałować. Gniew służy jedynie jako ochroniarz smutku, odpocząć od tego osobistego dramatu. Nie dawaj okolicznościom mocy, aby cię złościć, ponieważ tak naprawdę nie przejmują się tym. Ludzie często się kłócą, bo nie mają odpowiednich argumentów. To zabawne, jak niektórzy ludzie myślą, że ich nienawidzisz, podczas gdy w rzeczywistości nawet o nich nie myślisz. Kiedy jesteś zły, weź głęboki oddech. W stanie wielkiej irytacji pozwól sobie nawet na przeklinanie. Rozbieżność między rzeczywistością a oczekiwaniami po gorycz wynikającą z gniewu, który zapomniał o swoim pochodzeniu. Ci, którzy szukają powodów do oburzenia, nigdy ich nie znajdą. Sam gniew staje się karą. Ci, którzy próbują zadać ból innym, również cierpią. Nieświadomy umysł, przesiąknięty namiętnościami i udrękami, ma swoje korzenie w trzech truciznach: chciwości, gniewie i iluzji. Złość bardziej odzwierciedla twój stan wewnętrzny niż wydarzenie, które ją wywołało. Gniew nie jest ani szlachetny, ani silny, to błąd, słabość. W zależności od sytuacji może to być nawet pułapka zaplanowana przez kogoś innego.
Kiedy jesteś zły, stajesz się częścią problemu, a nie rozwiązaniem. Konsekwencje gniewu i urazy są bardziej szkodliwe niż okoliczności, które je spowodowały. Bądź świadomy obelg, które otrzymujesz, ponieważ rezonują one bardziej niż te, które wypowiadasz. Gniew jest przywilejem dla silnych, ciężarem dla słabych. Skłonność do łatwego obrażania się jest bezpośrednio związana z brakiem rozeznania. W miarę oddalania się społeczeństwa od prawdy będzie coraz więcej ludzi gardzących tymi, którzy ją głoszą. Poddając się oburzeniu, rezygnujesz z mądrości. Aby zrozumieć naturę gniewu, zaufaj czasowi, bo po burzy przychodzi spokój. Niektóre zmartwienia dręczą nas nadmiernie, inne zaś pojawiają się przedwcześnie lub bezpodstawnie. Głupcy martwią się o wszystko, mądrze, tylko w tym, co naprawdę ważne. Może się wydawać, że złość daje ci tymczasowe poczucie mocy, ale jest to ślepa energia. Spokojna refleksja pozwala rozważyć różne kąty i perspektywy. Upojenie gniewem ujawnia nas innym, ale ukrywa nas przed samymi sobą. Wskazane jest kierowanie gniewu na problemy, a nie na ludzi i skupienie się na rozwiązaniach, a nie na wymówkach. W ogniu emocji gniew prowadzi nas do chwilowej porażki, ale kończy się zwycięstwem na wojnie. Prawdziwa wolność leży w dobroci, podczas gdy tyrania trwa nawet w rodzinie królewskiej. Gniew wybucha jak burza z zanurzonej świadomości. Kiedy poczujesz, że to się zbliża, skup się na oddechu, aby się uspokoić. Krzyk nie czyni niczego więcej możliwym. Kiedy jesteś zły, policz do 10, zanim zaczniesz mówić, lub do 100, jeśli to konieczne. Nienawiść jest ciężkim brzemieniem. Uwolnienie się od tego pozwala na lżejszą i spokojniejszą podróż. Kiedy ktoś zostaje przez nich pokonany, zawsze jestem dumny, że w jakiś sposób kocham świat. Nienawiść jest w porównaniu z tym taka prosta. Uważam, że irytacja jest emocją niewykorzystaną i nie lubię marnować uczuć. Gniew niczego nie rozwiązuje, impulsywna reakcja może prowadzić do dużych problemów. Zły człowiek jest jak koń, który stracił kontrolę. Osoba kłótliwa nie przyciąga dobrych sąsiadów. Gniew głęboko nas izoluje. Za każdym razem, gdy pozwalamy, aby zdominował nas gniew, zatruwamy naszą istotę.
Działania podejmowane w gniewie są skazane na niepowodzenie. Gniew jest bezpośrednim zagrożeniem. Każdy, kto się na coś złości, złości się bez powodu. Gniew jest największym wrogiem człowieka, podczas gdy pokój zapewnia osobistą ochronę. Największym błędem, jaki popełniamy w przypadku negatywnych emocji, jest próba ich stłumienia. Świadomość intensyfikuje pozytywne emocje i ułatwia rozpoznanie negatywnych. Próba ignorowania naszych uczuć powoduje tylko większy niepokój. Można kogoś nie lubić, a mimo to uczyć się od niego. Zatrzymaj się i żądaj sobie pytanie, czy naprawdę konieczne jest reagowanie na drobne irytacje. Podrażnienia te zwykle szybko ustępują, jeśli nie będziemy ich karmić. Unikaj podejmowania ważnych decyzji, gdy jesteś zły, rozpoznać emocje i ich zniekształcający wpływ na osąd. Pamiętaj, że w odpowiedzi na krótkotrwałe prowokacje rozgniewani ludzie mają tendencję do przedkładania natychmiastowej satysfakcji nad długoterminowe dobro. Dlaczego nie możemy kontrolować swojej złości? Ponieważ idealizujemy doskonałość, musimy zaakceptować odrobinę niedoskonałości w naszym życiu. Naucz się brać odpowiedzialność za swoje problemy, gdy jesteś zdenerwowany. Nie idź spać zły, pogódź się z tym. Mówienie impulsywnie, gdy jesteś zły, spowoduje później żal. Złość jest tylko tymczasowym buforem dla ukrytego smutku. Odłącz się od tego osobistego dramatu. Nie dawaj okolicznościom mocy, aby cię złościć, ponieważ ich to nie obchodzi. Ludzie często kłócą się, bo nie mają przekonujących argumentów. To ironiczne, że niektórzy ludzie myślą, że ich nienawidzisz, podczas gdy w rzeczywistości nawet ich nie bierzesz pod uwagę. Kiedy poczujesz się zirytowany, odlicz, zanim zareagujesz impulsywnie. Złość pojawia się, gdy rzeczywistość nie spełnia oczekiwań, gorycz to uraza, której pochodzenie zostało zapomniane. Wymówek dla tych, którzy szukają powodów do oburzenia, nigdy nie brakuje. Gniew jest karą samą w sobie, kto je karmi, to nie wraz z nimi. Nieświadomy umysł jest zakorzeniony w trzech truciznach: chciwości, gniewie i iluzji. Bycie zły ujawnia więcej o twoim wnętrzu niż o wydarzeniu, które wywołało twoją złość. Gniew nie jest ani szlachetny, ani silny, to błąd, słabość. W zależności od sytuacji złość może być nawet pułapką zastawioną przez kogoś innego. Pozwalając sobie na złość, stajesz się częścią problemu, a nie rozwiązaniem.
Konsekwencje bólu są bardziej szkodliwe niż okoliczności, które go spowodowały. Pamiętaj, że otrzymałeś więcej zniewag niż zadałeś. Gniew jest przywilejem dla silnych, obowiązkiem dla sprawiedliwych, a samookaleczeniem dla słabych. Im łatwiej cię urazić, tym głupszy będziesz się wydawał. W miarę jak społeczeństwo oddala się od prawdy, wzrasta nienawiść do tych, którzy ją wyrażają. Poddanie się oburzeniem jest rezygnacją z mądrości. Zaufaj czasowi, aby określić prawdziwą naturę czegoś. Kiedy emocje biorą górę, trudno jest to wyraźnie zobaczyć. Niektóre zmartwienia dręczą nas bardziej niż powinny, inne pojawiają się przedwcześnie lub bezpodstawnie. Mądrzy ludzie interesują się tylko tym, co naprawdę ważne, ponieważ rozumieją skończoność czasu i energii. Może się wydawać, że gniew daje ci poczucie chwilowej mocy, ale to ślepa energia zaciemnia twój wzrok. Skieruj swoją złość na rozwiązywanie problemów, zamiast obwiniać ludzi. Skupiaj się na rozwiązaniach, a nie na wymówkach. W ogniu bitwy gniew może zwyciężyć, ale ostatecznie zwycięży prawdziwe życie. Dotarcie do tego punktu i ukończenie filmu oznacza, że pragniesz rozwoju osobistego. Jeśli spodobała Ci się treść, nie wahaj się i zostaw komentarz. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy proste wyrażenie wdzięczności, żeby pokazać, że obejrzałeś do końca. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś kanału, może dołączysz do nas teraz. Istnieje wiele nauk stoicyzmu, które można zastosować w naszym codziennym życiu. Dlatego zachęcam Cię do kontynuowania podróży w celu poznania tej filozofii. Oto filmy pełne stoickiej mądrości, które pomogą Ci w dalszym doskonaleniu.